W dziewięćdziesiątym ósmym roku, właśnie po zamachach Al-Kaidy na, na ambasady amerykańskie w Kenii i w Tanzanii, Bill Clinton jakby podjął decyzję o zbombardowaniu fabryki leków w Sudanie. To mhm. swoją drogą, jeśli czujecie tutaj konfuzję, to nie jesteście jedyni. Tak? Ataki Al-Kaidy na ambasady amerykańskie w Kenii i w Tanzanii i Bill Clinton bombarduje fabrykę leków w Sudanie, w stolicy Sudanu, w Chartumie. Zrobił to dlatego, że z części podejrzeń czy, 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 czy właśnie źródeł wywiadowczych amerykańskich ta fabryka, to są dwie hipotezy, jedna zmyślona, a jedna chyba bliższa prawdzie. Ta zmyślona, że to jest tak naprawdę przykrywka i że to było po prostu laboratorium tworzące broń chemiczną. E, tutaj nie było na, tym, na to żadnych, żadnych, żadnych źródeł, które by to potwierdzały i tak naprawdę z tego co wiemy ani C I A, ani, ani amerykańska administracja w to nie wierzyły, ale druga, że, że jakoś interesy finansowe, że, że Osama Bin Laden posiada jakieś udziały w tej fabryce.